Chciałbym pracować jako barista i chciałbym się dowiedzieć, jaka jest moja ulubiona kawa.
Chciałem się doskonalić, jeżeli chodzi o kawę. Jak na razie jestem pewien, że tutaj mi się to uda.
Kurs daje świetną podstawę do dalszego rozwijania pasji. Na kursie ogólnie panowała luźna atmosfera, można było dużo poćwiczyć i zdobyć potrzebne informacje.
Zdobyłem certyfikat, pierwszy stopień kursu baristy. Robienie kawy jest wielką sztuką. Jestem zadowolony, była fajna atmosfera, fajni ludzie i co było cenne, że kilkakrotnie mogłem ćwiczyć, jak robić dobrą kawę.